Niech wiatr zaniesie ci moje słowa, mamo, gdziekolwiek teraz jesteś, w tym czy innym świecie. U mnie wszystko w porządku. Mam dość wypasania Dwentili, ale jakoś się trzymam. Jeden z pajaców, Nekrota, chciał, żebym mu salutowała, ale kopnęłam go w... <laughs> Cóż, od tej pory będzie mamrotał sopranem. Takie życie. Brakuje mi ciebie. Tak bardzo. Gdzie jesteś? Dlaczego nie wróciłaś z tej podróży? Co to za talizman, który mi zostawiłaś? Jaką rolę pełnię ja? Kim jestem w tym świecie? Bo jeśli moim przeznaczeniem jest wypasanie Dwentili, to poproszę o przyspieszoną reinkarnację.
Pewno myśli, że jest sprytny, bo nosi te kolorowe rzeczy na nogach. Tak? Ja mu pokażę sprytny. Teraz ja sprytny?
No tak. Jaskrawe kolory to przecież oznaka buntu. Czego jeszcze mam za bronią? Śmiechu? Oddychania? Przemiany materii? Wracaj, głupi Dwentilu! Dokąd to? No chodź tu, stracę przez ciebie pracę. Nie wolno wam się stąd oddalać. Chodź do mnie. A cóż to takiego? O!
Lordzie Nekrot. Jakaś kobieta znalazła w Lenorze jeden z nich, pomarańczowy.
Kopalnia runiczna.
Ej, powoli, jestem po twojej stronie.
Mojej stronie? A coś ty za jeden?
Jestem Drak, chociaż Nekrot teraz nazywa mnie pewnie trochę inaczej.
O, czyżby bliski znajomy Nekrota?
Mieszkam o dwie piekielne góry od niego. Podrzuciła mnie tu jego armia ciemności.
Armia Ciemności. Bardzo oryginalne.
To siły specjalne Nekrota. Wiedzą już o twoim pomarańczowym znalezisku i chcą je sobie pożyczyć.
Skoro tak się kumplujesz z Nekrotem, to dlaczego chcesz mi pomagać?
Powiedzmy, że pan władca chaosu zasiadający na czarnym tronie zła trochę mnie wkurzył. Pomóc ci czy nie?
Powiedzmy, że tak.
Dobra, idź do wioski, znajdź staruchę imieniem Ganisz, opowie ci o tym twoim pomarańczowym skarbie, którego wszyscy tak bardzo pragną. Chodź!
Trzęsi skała!
I co ja mam niby zrobić z wydrążonym pniem drzewa? Nieważne. Nic nie mów. Jak znam życie, będzie przydatny w dalszej części gry.
Właśnie tędy dostałem się do tego świata. Nekrot potrafi dziurawić rzeczywistość jak dobry ser.
Kto wie, co może się czaić w tej dziupli. Hmm. Cóż, i tak tam zajrzę. Hej! A co to za dziwadło?
He, krasnogardły tyłko śmiechacz pospolity. Może być?
Nigdy tu jeszcze nie byłam. No ale pasanie Dwentili nie sprzyja wyprawom w daleki świat, prawda?
To musi być targowisko. No, i gdzie ten lajkonik?
Wiesz, inwazje żądnych krwi potworów negatywnie wpływają na popyt na rynku.
Nie ma na co patrzeć! Koniec! Rozejść się! Uch, moja niewyparzona gęba. No dobra, zabij mnie. Jesteś jedną z siepaczy Nekrota, co?
Ja? Miałabym pracować dla niego? Strzelaj dalej, Nostradamusie.
Mm, uch. Nasłał na nas swych osiłków. Szukali tu czegoś lub kogoś. Wystraszyli mi klientów. Jestem Ib, sprzedawca niesamowitości. Podróżuję od świata do świata, zbierając szczególnie rzadkie okazy fauny. Wypchany embliak z dżungli Jamparu, żywy gorpel z ognistej krainy Hem, świecąca żaryba z wodnego królestwa Ogmire. Tylko najcenniejsze okazy. Gdybyś miała jakiegoś zwierzaka na sprzedaż lub wymianę, koniecznie daj mi znać. Gdybyś miała jakiegoś zwierzaka na sprzedaż lub wymianę, koniecznie daj mi znać. No, no, toż to dziki... Eee,
Krasnogardły tyłko śmiechacz pospolity?
może być. Mógłbym go całkiem nieźle przehandlować. Dam ci za niego żarybę.
Hej! Jest tu kto?
Myślisz, że dam się zastraszyć jak inni? To mój towar i nie oddam go nikomu. Choćbym miała zjeść go sama.
To nazywasz jedzeniem? Co się tu stało?
Żyliśmy sobie spokojnie, gdy nagle przetoczył się przez nas oddział specjalny Armii Nekrota. Kogoś szukali i nieźle wszystkich wystraszyli. Na szczęście nowa karawana już jedzie. To miejsce jeszcze odżyje. Poddaję się! Buntownicy wykorzystywali jaskinię. Podobno zapisali tam jakiś sekret. A, to ty, tak myślałem.
Zgodnie z postanowieniami rozdziału szesnastego punkt A Kodeksu Postępowania podczas inwazji sił ciemności, machina wraz z towarzyszącą amunicją zostaje zarekwirowana. Tłumaczenie własne. Nie ma sprawy. Chętnie wejdę sama do tej ponurej jaskini, a potem znajdę się na liście aktorów obok napisu Stara sztuczka z kamertonami w ścianie obok ukrytego przejścia.
Chodź, tę zagadkę mamy rozwiązać później.
Skąd wiesz?
E, czytałem scenariusz. <laughs> Znaczy, miałem objawienie.
O nie. Nigdy nie odcyfrujemy tej wiadomości. Jest zapisana na... Od końca? Zabierzcie nas do pryzmatu.
Pi? Sterta złomu.
Pewnie działałaby lepiej, gdybyś miała trochę amunicji.
Jedno z nas powinno teraz powiedzieć: ładuj broń.
Tradycja święta rzecz.
Ładuj broń.
Nieźle, jak na pierwszy raz.
Rozkazy. Zabezpieczyć wioskę, mieć na oku staruchę, zlikwidować młodą buntowniczkę, zdobyć pomarańczowy przedmiot. Bieliznę zmieniać co najmniej raz w miesiącu?
Tylko ci, którzy znają hasło, mogą wejść do środka.
Zabierzcie nas do pryzmatu.
Jeśli wydaje ci się, że przeprawa z taką staruszką pójdzie jak po maśle, to mam ci tylko jedno do powiedzenia. Zanda na banda! To niemożliwe. Nie widziałam ich odkąd...
Co to jest?
Na wielką tęczę. To moje miłe dziewczę jest Skittles.
Skittles? Myślałam, że Skittlesy to tylko legenda.
W każdej legendzie jest przecież ziarenko prawdy. Aha, tak właśnie myślałam. Wiem, kim jesteś. Pytanie brzmi, czy ty to wiesz?
Jestem Skye z Lenora. Nigdy nie poznałam mojego ojca, ale moja mama była handlarką.
Fakty. Pi. Ale czy wiesz, kim naprawdę jesteś? Siadaj. Musisz się jeszcze wiele nauczyć, a mamy na to bardzo niewiele czasu. Co się stało, moje dziewczę? Zapomniałaś języka w tej ślicznej buzi? To właśnie jest tęcza. Nie gap się na mnie, jakbym była niemądrym dwentilem. Tęcze istniały naprawdę. A gdy się pojawiły, towarzyszyły im skitlesy, padając z nieba jak kolorowy deszcz. Czym były skitlesy, zapytasz? <laughs> Jestem tylko starą, stukniętą wiedźmą. Skąd miałabym wiedzieć? <laughs> Ale powiadam ci, ludzie znali się wtedy na magii, a skitlesy i magia zawsze idą w parze. Ale Nekrot poważył się na rzecz niezwykłą. Stworzył mroczny pryzmat i przeniósł tęczę do swojej ponurej krainy, by posiąść wszystkie skitlesy. Te, których nie udało mu się wykraść, wydarł przemocą i zakazał praktykowania magii. Teraz tylko on nią dysponuje. Ale ludzie szepczą, że kilka skitlesów pozostało i że pewnego dnia magia powróci. Tak, pewnego dnia, pewnego dnia magia powróci.
Magia? Tęczowa magia? To nikt już dzisiaj nie posiada magicznych mocy?
Ty posiadasz w swoim sercu. Są też inni w odległych światach. Spójrz jeszcze raz. Dawne dni, kiedy tęcze pojawiały się często, a skitlesy napełniały świat magią. Zapamiętaj sobie dobrze tę krainę. Musisz się tam udać. Musisz odnaleźć tego mądrego starca. On pomoże ci przywrócić tęczę i wskaże ci innych, którzy staną po twojej stronie. Niestety, siły Nekrota odcięły go od świata. Teraz jest bezsilny.
A,
Przez te wszystkie lata udało mi się zachować ziarenko magii. Chodź. Anandanaj. Temola, Temola. Gotowe. Zyskamy przez to trochę czasu. Zamknęłam wrota otwarte przez Nekrota. Ale moje zaklęcie kiedyś pryśnie. Teraz pora, abyś i ty trochę poczarowała, dziecko. Szukaj prawdy, a znajdziesz święty krąg. Zabierze cię tam, gdzie trzeba. Ujrzyj prawdę. Znajdź krąg. Szybko!
Nie, cii, nic nie mów. Nazywasz się Maj? Guy? Eee...
Casting do roli jasnowidza był w zeszłym tygodniu, a nazywam się Skye.
Racja, przepraszam. Jesteś córką Mariamy.
Znałeś moją mamę? Jak to możliwe, że nie pamiętam cię z dzieciństwa?
Trudno to teraz wyjaśnić, ale jestem twoim przyjacielem. Rozglądaj się za mną. Pomogę ci w miarę możliwości. Niestety, musisz już iść.
Czekaj. Najpierw odpowiesz mi na kilka pytań.
Nie ma na to czasu. Właź do kręgu. Sio! Szerokiej drogi! E, spadaj!
Miło się gawędziło, panie...